Z Ewangelii według świętego Łukasza. Mówię wam, moi przyjaciele, nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, a potem nic więcej nie mogą uczynić. Jezus bardzo rzadko używa słowa przyjaciele, przyjacielu. Mówi to słowo w sytuacjach wyjątkowych, najszczególniejszych, najbardziej przełomowych, na przykład przy ostatniej wieczerzy. Dziś mówi te słowa do nas, mówi moi przyjaciele, w kontekście oddawania życia. Tak, ci, którzy oddają życie za przyjaciół, za nieprzyjaciół, są Jego przyjaciółmi, bo są do Niego podobni, mają serce na wzór Jego serca. A czyż nie na tym polega przyjaźń? Do zobaczenia jutro.